W dzisiejszym odcinku zapowiemy północną obwodnicę Oświęcimia, powiemy o wielkim finale piątej edycji Life Festivalu, poinformujemy o absolutorium dla prezydenta, pokażemy otwarcie w Oświęcimiu oddziału Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego, poruszymy temat miejskiego kąpieliska, przekażemy informacje o odnalezieniu spodni więźniarskiego pasiaka, a także zaprosimy na projekcje filmowe Oświęcimskiego Kinowego Ogródka Plenerowego oraz na letnie koncerty organowe. Północna obwodnica Oświęcimia została przez Sejmik Województwa Małopolskiego wpisana do prognozy finansowej dziewiętnastu projektów inwestycji drogowych. Jest ona przewidziana do realizacji w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące siedemnastego, a łączna wartość inwestycji wyniesie sto sześćdziesiąt milionów złotych.
Zapadła właśnie decyzja na Sejmiku Województwa Małopolskiego o dofinansowaniu tegoż przedsięwzięcia. Tu bardzo wielka zasługa i podziękowania dla marszałka województwa małopolskiego, pana Marka Sowy, który właśnie on walczył o to przedsięwzięcie. Jego determinacja spowodowała, że udało się to zapisać właśnie w budżecie województwa małopolskiego. Obwodnica północna miasta jest bardzo ważną drogą, jeżeli chodzi o przyszły układ komunikacyjny. Ona zdecydowanie poprawi sytuację komunikacyjną w mieście Oświęcimiu, szczególnie w tym zakresie tranzytowym. Będzie taką bezpośrednią i, i bliską komunikacją ze strefą gospodarczą, z firmą Synthos. To też, myślę, ważny projekt, jeżeli chodzi o potrzeby komunikacyjne mieszkańców. Zdecydowanie usprawni komunikację w kierunku Krakowa.
Jak podkreśla marszałek Marek Sowa, budowa obwodnicy północnej Oświęcimia uwolni miasto od ruchu tranzytowego. Będzie też ważna dla pobliskiej strefy gospodarczej. Nowa droga połączy ulicę Chemików z drogą dziewięćset trzydzieści trzy w Bobrku.
Dla mnie nigdy nie ulegało wątpliwości, że dodatkowy wyjazd z Oświęcimia w kierunku autostrady A cztery jest sprawą niezwykle pilną i pożądaną. Stąd też od samego początku podejmowałem działania, aby budować północno-wschodnią obwodnicę Oświęcimia od ulicy Fabrycznej w kierunku Bobrku i następnie Libiąża, po to, aby odciążyć centrum miasta od bardzo dużego ruchu ciężarowego, który jest generowany choćby z tytułu funkcjonowania gigantycznej strefy gospodarczej w Oświęcimiu w Dworach. No i oczywiście ma to też bezpośredni związek z planami rozwoju firmy Synthos, która w ostatnim czasie realizuje bardzo duże pakiety inwestycyjne, co będzie oczywiście skutkowało z jednej strony miejscami pracy, z czego się bardzo cieszymy, ale z drugiej strony ten cały towar wyprodukowany w firmie będzie musiał być wywożony, częściowo oczywiście taborem drogowym.
Na oświęcimskim odcinku obwodnicy zakłada się budowę nowego ronda na wysokości ulic Zwycięstwa i Dąbrowskiego, wiaduktu nad torami kolejowymi oraz mostu na Wiśle. Trasa ma mieć łącznie około pięć kilometrów.
Na dzień Dzisiejszy mamy decyzję środowiskową, jest to dokument bardzo ważny, z rygorem natychmiastowej wykonalności. Ta decyzja nam pozwala procedować tematy dalej, czyli do decyzji Z R I D u. Z R I D był planowany według umowy na dwa tysiące czternasty, czyli koniec tego roku, niemniej jednak decyzja środowiskowa wprowadziła nam pewne zmiany do rozwiązań projektowych, to znaczy się nie są dwa obiekty, tylko będzie jeden długi obiekt i kawałek estakady, tam będzie kawałek estakady, gdzie wcześniej był nasyp, w związku z czym liczę, że pierwszy kwartał dwa tysiące piętnastego decyzja się urodzi, tu będzie troszeczkę poślizgu. Jak już będziemy mieli pieniądze, które są możliwe już do wzięcia ze środków unijnych, to będziemy robić przetarg w systemie nadzoru i dokumentacji i wybuduj. Czyli będziemy związani już z wykonawcą i z konkretną kwotą. Planowana jest realizacja dwa tysiące piętnasty dwa tysiące siedemnasty.
Za nami piąta już edycja Life Festival Oświęcim. Przez cztery festiwalowe dni na koncertach i innych wydarzeniach artystycznych i sportowych bawiło się czterdzieści tysięcy ludzi. Niezapomniane wrażenia pozostaną po wspaniałym koncercie Erika Claptona, który zaprezentował sporą dawkę energetycznego bluesa i rocka. Publiczność była zachwycona słuchając Layli, Tears in Heaven czy Cocaine. Fanów nie zawiódł też zespół Soundgarden, który po raz pierwszy wystąpił w Polsce.
Festiwal się rozrasta, zaczyna być coraz mniej miejsca, ale generalnie poziom też rośnie.
Idea fajna, bo zmienia się Oświęcim zupełnie wtedy. Zaczyna być taki kolorowy, ciekawy, pełno ludzi, na których miło popatrzeć. Zjeżdża się tutaj właściwie cała Polska.
Trochę nam pogoda tutaj nie sprzyja, ale nie przeszkadza nam to. Mamy parasol.
Liczymy na to, że za rok będzie jeszcze lepiej.
Od trzydziestego czerwca w Oświęcimiu prowadzone są egzaminy na prawo jazdy. Już w pierwszym dniu pracy Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego na egzaminy zapisało się czterdzieści osób. Uroczyste otwarcie odbyło się pod koniec czerwca. Wzięli w nim udział marszałek województwa Marek Sowa oraz Janusz Chwierut, pełniący funkcję prezydenta Oświęcimia. Placówka dysponuje odpowiednią bazą do prowadzenia egzaminów teoretycznych i praktycznych. Oddział udało się otworzyć w niespełna rok, odkąd została zmieniona ustawa o ruchu drogowym. Dotychczas w zachodniej części województwa małopolskiego brakowało takiego miejsca. Kursanci musieli dojeżdżać do ośrodków na Śląsku czy w Krakowie.
Jesteśmy filią Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Krakowie. Zapraszamy na egzaminy we wszystkich kategoriach A, w zakresie kategorii A oraz B. Mogą zdawać wszystkie osoby z całego kraju, czyli zapraszamy także ludzi z Bielska, ze Śląska, wszystkich, którzy tylko powiedzmy chcą jak najszybciej zdać ten egzamin w bardzo szybkich terminach, bo tutaj mamy terminy jednodniowe. Egzamin państwowy jest przeprowadzony według rozporządzenia dotyczącego egzaminów państwowych. Przeprowadzamy wszędzie na takich samych zasadach.
Terenowy oddział mord w Oświęcimiu, który swoją siedzibę ma przy ulicy Leszczyńskiej siedem w budynku M Z K, zaprasza na egzaminy od poniedziałku do czwartku.
Radni przyjęli sprawozdanie finansowe miasta za rok dwa tysiące trzynasty, jednocześnie udzielili absolutorium za miniony rok pełniącemu funkcję prezydenta Oświęcimia Januszowi Chwierutowi. Dochody miasta zamknęły się kwotą ponad stu czterdziestu pięciu milionów złotych, a po stronie wydatków kwotą ponad stu sześćdziesięciu pięciu milionów złotych. Rok dwa tysiące trzynasty był rekordowy pod względem inwestycji. Na wiele nowych przedsięwzięć i projektów w Oświęcimiu przeznaczono ponad trzydzieści pięć milionów złotych, co stanowi dwadzieścia dwa procent wydatków budżetu. Do najważniejszych z nich należały przebudowa Placu Pokoju, płyty Rynku Głównego, środkowej części Targowiska Miejskiego, ulic Jana Pawła drugiego i Łukowej, budowa infrastruktury dla rozbudowy miejskiej strefy aktywności gospodarczej Nowe Dwory, termomodernizacja szkół i przedszkola, budowa kanalizacji sanitarnej na osiedlu Dwory Kruki w Oświęcimiu, pierwszy etap przebudowy i rozbudowy krytej pływalni. Wspólnie ze starostwem powiatowym miasto współfinansowało przebudowę ulic Wysokie Brzegi, Zwycięstwa, Nojego i Tysiąclecia, Obozowej, Pilata i Olszewskiego, nawierzchni ulicy Dąbrowskiego oraz chodników przy ulicy Więźniów Oświęcimia. Prokuratura rejonowa prowadzi postępowanie w sprawie zagubionych spodni pasiaka więźniarskiego.
W toku prowadzonego postępowania zostało ustalone, iż poszukiwane spodnie znajdują się w Warszawie, w mieszkaniu pana Józefa Szajny, zmarłego już pana Józefa Szajny. Odnalazł je w rzeczach zmarłego jego syn i spodnie zostały zabezpieczone przez funkcjonariuszy warszawskich, no i będą przekazane do Komendy Powiatowej Policji w Oświęcimiu.
To ważne, że te spodnie się znalazły.
No ja myślę, że bardzo ważne przede wszystkim dla e, naszego postępowania, które prowadzimy w sprawie kradzieży dobra o szczególnym znaczeniu dla kultury. E, Z chwilą, gdy potwierdzimy już na sto procent, że chodzi o te konkretne zaginione spodnie, będzie można podjąć dalsze czynności tego postępowania.
Spodnie pasiaka więźniarskiego zostały podarowane w dwa tysiące siódmym roku ówczesnemu prezydentowi Oświęcimia Januszowi Marszałkowi na kopiec pamięci i pojednania. Urząd Miasta dowiedział się o nich pod koniec kwietnia, kiedy nadburmistrz miasta Schönenbeck zwrócił się o ich wypożyczenie na przyszłoroczne uroczystości. Dziś już wiadomo, że nigdy nie trafiły do urzędu, jak utrzymywał Janusz Marszałek.
Mogę tyle powiedzieć, że zostały przekazane panu Józefowi Szajnie, z tego co oświadczył jego syn. No i znajdowały się w jego rzeczach w mieszkaniu w Warszawie. Coś więcej będzie można powiedzieć po przeprowadzeniu czynności śledztwa. Sprawa jest w toku, ustalenia będą czynione dalej, no i do, do całkowitego wyjaśnienia tych, tego całego, całych okoliczności postępowania.
W Oświęcimskim Urzędzie rozmawiano o kąpielisku miejskim. Na zaproszenie prezydenta przybyli zainteresowani mieszkańcy miasta, ratownicy W O P R i radni. Podzielili się swoimi pomysłami i propozycjami. Głównie dotyczyły przygotowania kąpieliska na Krukach. Prezydent nie kwestionował zasadności organizacji takiego miejsca. Uważa jednak, że nie może to być kąpielisko tymczasowe. Powinno być przygotowane zgodnie z przepisami prawa i być atrakcyjne dla mieszkańców Oświęcimia. Spotkanie pokazało, że mieszkańcy oczekują miejsca, gdzie nie tylko będzie można schłodzić się w upalne dni i popływać. Powinno przyciągać innymi atrakcjami, jak boisko do siatkówki plażowej, plac zabaw dla dzieci i pomost. Obowiązkowe są też sanitariaty, parkingi i ogrodzenie terenu. W grę wchodzą dwie lokalizacje, trzeci zbiornik na Krukach lub przykrytej pływalni. Konieczne jest jednak przygotowanie analizy możliwości utworzenia kąpieliska, zwłaszcza że teren wokół nie należy do miasta, a akwen wodny należałoby najpierw odkupić od firmy Synthos. Taka analiza miała być zlecona w ubiegłym roku, jednak Rada nie podjęła uchwały w sprawie przeznaczenia na ten cel trzydziestu tysięcy złotych. Prezydent zapowiedział ponowne skierowanie uchwały pod obrady Rady Miasta. Tradycyjnie na powitanie lata i wakacji na parkingu obok Oświęcimskiego Centrum Kultury odbędzie się projekcja filmów w ramach dziesiątego Oświęcimskiego Kinowego Ogródka Plenerowego. Organizatorzy zapraszają w sobotę piątego lipca o godzinie dwudziestej pierwszej. Będą dwie projekcje: belgijsko-francuska komedia romantyczna pod tytułem Przepis na miłość oraz Wieczni chłopcy, komedia francuska. Miłośników dobrej muzyki zapraszamy do Kościoła Świętego Maksymiliana na letnie koncerty organowe organizowane przez Oświęcimskie Centrum Kultury. Przez trzy poniedziałki, siódmego, czternastego i dwudziestego pierwszego lipca o godzinie dziewiętnastej będzie można posłuchać muzyki organowej skomponowanej przez wielkich mistrzów gatunku oraz kompozytorów współczesnych. W Oświęcimiu gościło już wielu znanych muzyków z Polski, jak również z Japonii, Urugwaju, Brazylii, U S A, Hiszpanii, Austrii, Szwecji, Słowacji i Rosji. Wiele koncertów urozmaicanych jest wykonywaniem wspólnych utworów z towarzyszeniem innych instrumentów, w tym skrzypiec, wiolonczeli, trąbki, instrumentów perkusyjnych, jak również utworów wokalnych przez solistów i chór. Wstęp na koncerty jest bezpłatny. Szczegóły na stronie internetowej w w w kropka o c k kropka org kropka p l.